Witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was prosty i bardzo szybki przepis na odżywczą i nawilżającą pomadkę do ust. Użyte składniki pielęgnują delikatną skórę ust, a przy tym są w stu procentach wegańskie. Składnikami pomadki są wosk sojowy, masło kakaowe, olej rycynowy, witamina E oraz olejek eteryczny pomarańczowy. Masło kakaowe i olejek pomarańczowy nadają pomadce niesamowicie smakowitego zapachu. Naprawdę trudno się oprzeć przed jej zjedzeniem. W pierwszej kolejności odważam dwa gramy wosku sojowego, dwa gramy masła kakaowego i jeden gram oleju rycynowego. Składniki tłuszczowe przenoszę na łaźnię wodną aż do rozpuszczenia. Następnie dodaję trzy krople olejku eterycznego pomarańczowego i jedną kroplę witaminy E. Całość mieszam i przelewam od razu do czystego i odkażonego pojemniczka na pomadkę. Może być też szklany słoiczek. Pomadkę zostawiam do zastygnięcia. Można bardzo ostrożnie przenieść pomadkę do lodówki, aby przyspieszyć proces utwardzania. Kiedy tłuszcze zastygną, pomadka jest już gotowa do użycia. Pomadkę przechowujemy w temperaturze pokojowej przez okres kilku miesięcy i z daleka od źródła ciepła, gdyż to spowoduje rozpuszczenie się kosmetyku. Mam nadzieję, że przepis Wam się przyda. Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie takie pomadki pielęgnacyjne i czy wykonujecie je sami. Możecie też sprawdzić inne moje przepisy na tego typu produkty. Linki znajdziecie w opisie pod filmikiem. Dostępna tam też będzie lista użytych składników w dzisiejszym przepisie. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Pa, pa!